Liść dębu. Usuwamy małe gniazdko os. Amatorzy. Całkowicie. O, leci. Tutaj. Już tu nie przyleci wtedy, jakbym ją załatwił. Weź tu. Mam.
O.
Udało się. A, nerwowa. Gdzie jest? U góry.
Lata sobie. To musi na szybko, to jak będzie na dole.
Tak, tak. Tak, tak. O.
O!
To dopiero początek. Jeszcze nic nie zdążyłem zmajstrować. Wypuszczę ją na wolność 100 km stąd. <laughs> Jadę, odpalam maszynę. <laughs> To jest profesjonalne usuwanie gniazd os. Chyba zacznę świadczyć takie usługi, bo już mam doświadczenie, znam się na tym bardzo dobrze. Dziękuję, do widzenia. <laughs>